No to lecimy z drugą częścią. Te ciuchy pamiętam już lepiej, ponieważ kupiłam je całkiem niedawno. Jeżeli jesteście ciekawi, co się pojawi w części drugiej, to zapraszam do oglądania i zostańcie ze mną do końca. Pierwsza rzecz to coś małego i lekkiego. I jest to taka piękna kwiatowa chusta jedwabna, ręcznie rolowana. Christian Fisch... Fischbacher? Coś w tym stylu, nie wiem, nie umiem tego doczytać. Na pewno zobaczycie to w zbliżeniu i będzie wyglądało to lepiej i czytelniej. Ile to mogło kosztować? Z pięć złotych, a naprawdę jest przepiękna i do kolekcji idealna. Co prawda ja ich nie noszę i nie wykorzystuję, jak wiecie, ale jest. Żal było nie kupić. Kolejna rzecz była kupiona z myślą o którejś z moich dzieci, jednak wszystkie pogardziły. Jest to spódnica Arc'teryx. Strasznie wygnieciona, w ujęciach z bliska pokażę ją w trochę lepszym stanie, po prostu ją wyprasuję. Ona nie jest szara, nie wiem czemu teraz tak wygląda, ona jest bardziej taka... No dobra, ma nutkę szarości, ale połączona z takim delikatnym fioletem. I też jest leciutka i pewnie kosztowała jakieś grosze. Tu ma ten znaczek. No po prostu żal było jej nie kupić. Lubię ciuchy z tej firmy, bo one są dobrej jakości i naprawdę są z reguły bardzo lekkie. Sama w to nie wchodzę, więc leży. Może doczeka się lepszych czasów, ale no nie wiem. <laughs> Nie sądzę. Muszę trochę zwolnić, bo widziałam w tej poprzedniej części, że gadam strasznie szybko i bardzo mało i nie wiem, czy tamten poprzedni film będzie miał chociaż dziesięć minut. A Wy jednak lubicie, jak wrzucam dłuższe treści. Widzę to właśnie po ilości wyświetleń, więc będę trochę zwalniać. Kolejne spodnie dla Poli. Jest to firma A P. Jest to jakaś streetwearowa marka. Mój mąż zna się na tym bardziej, ja tak szczerze mówiąc nie wiem. Kosztowały cztery dychy. I jest to jakiś tam dziecięcy, dziecięcy rozmiar M. Skąd wiem, że dziecięcy? Ponieważ gdzieś tu było... No, nie chce mi się szukać. Gdzieś był jeszcze ten rozmiar taki tam metr pięćdziesiąt na coś tam. Mają dużo kieszeni, z czego Pola się ucieszyła, a najbardziej ucieszyło ją to, że jak odepnie sobie ten rzep, to pod spodem jest jeszcze logo. Ona lubi takie pierdoły w ciuchach, zresztą ja takie ukryte małe cośki też lubię. Spodnie są w idealnym stanie, kosztowały jakieś czterdzieści złotych, albo mniej niż czterdzieści, albo trochę ponad. Już nie pamiętam. Nie wiem, ile mogą kosztować takie nowe. Wiadomo, że dziecięce ciuchy są tańsze niż dla dorosłych. Tu jest małpa.
No ale ważne, że Pola się ucieszyła i niezmarnowane pieniądze. Teraz narzeka za to, że jest gorąco i nie może ich nosić, bo one są strasznie grube, to są bardziej takie spodnie na jesień albo nawet na zimę. Mam nadzieję, że żadne ciuchy się nie powtórzą z poprzednich hauli. Ja nie pamiętam, przejrzałam kilka poprzednich filmów, nie pamiętam, czy Wam to pokazywałam. Czasem wydaje mi się, jak stoję z tym w ręce, że to już było, ale mam nadzieję, że nie. Jest to taka bluzka JilSander, basicowa, gładka. I ona nie ma dolnej metki, ale to jest na pewno kaszmir z jedwabiem na milion procent. Ona ma taki ciepły odcień, nie wiem czemu w kamerze jest taka zimna, chyba przez to moje światło. Ale żal było jej nie kupić, myślę, że kosztowała grosze. Ma ładny dekolt. Jeżeli Wam ją już, już pokazywałam, bo cały czas jak na nią patrzę, wydaje mi się, że tak, to musicie mi wybaczyć i przepraszam. Piękna, gładka JilSander. Jak zresztą większość ciuchów JilSander, oprócz tych nowych t-shirtów. Kolejna rzecz, którą lubię kupować, bo ona zawsze się przyda. Jest to coś, czego w szafie nigdy mało. Basicowa bluzka, taka na zimę, bo to jest merino Icebreaker. One grzeją, są ciepłe, można je ubrać nawet pod marynarkę, ponieważ nie mają żadnych takich sportowych elementów. Ma taki dekolt, którego trochę nie lubię, zbyt płytki i w sensie dotyka szyi, a ja nie lubię, jak ciuchy dotykają mojej szyi. No ale cóż. To można ubrać nawet pod sweter w jakiś zimniejszy dzień, chociaż ja aż takim zmarzlakiem nie jestem. To też lekkie, pewnie kosztowało grosze. Kolejną rzecz też chciał mój mąż dla siebie, ale nie wlazł, więc przejęłam to. Jest to taka bluzka Ralpha. A ona teraz jest wymentolona i naprawdę nie wygląda ciekawie. Kaptur, długi rękaw. Wydaje mi się, że właśnie to jest takie coś, jedziesz nad morze i nie wiesz, jak się ubrać, więc zakładasz krótkie spodnie i na to takie coś. I to jest ani grzejące, ani nic. To jest takie w ogóle nic. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi, że to nie jest bluza, tylko bluzka, więc nada się na taki w miarę cieplejszy dzień, ale wietrzny. Nie wiem, nie mam pojęcia. Fajnie, że ma ten kaptur, ja lubię ciuchy z kapturem, mam ich mało, więc to na pewno wykorzystam. Czy to Was wkurza? Mam nadzieję, że nie. Kolejną rzecz kupiłam dla siebie i porwała mi to Pola znowu. Jest to taki t-shirt czerwony i jest to z współpracy Crooks and Castles i Diamond. To są takie streetwearowe marki. Mm, mają bardzo ciekawe właśnie logo, często używają meduzy jak Versace.
Ale przerabiałam je po swojemu. I ona jest w idealnym stanie, wygląda praktycznie jak nowa. Kosztowała może z dwadzieścia złotych, więc szkoda było mi jej nie wziąć. Mam nadzieję, że Pola będzie mi ją pożyczać i nie przywłaszczy jej sobie w stu procentach. A tak naprawdę mam nadzieję, że o niej zapomni i jednak wyląduje w mojej szafie, ponieważ w zeszłym roku odkryłam latem, że shorty i t-shirty to jest najlepsze, co można mieć właśnie na wakacjach, na wyjeździe i można tylko wymieniać właśnie koszulki, a gacie nosi ciągle te same i za każdym razem jest się trochę inaczej ubranym, więc no, mam nadzieję, że naprawdę nie będzie się obrażać, kiedy będę to nosić. I przedostatnia rzecz w tej części i jest to torba. I możecie się zdziwić, ale jest to torba z Zary, ale jest tak świetna, mimo że nie jest skórzana, wygląda naprawdę bardzo dobrze, musiałam po prostu ją kupić. Tu ma jakieś frędzle, tu ma ten uchwyt z takimi dzyndzlami i naprawdę prezentuje się moim zdaniem fantastycznie. Jest yy, bardzo pakowna, ma długi pasek i jest to taka torba, której trochę mi brakowało, że ona z jednej strony jest, yy, pasuje na przykład właśnie do marynarki, a też nie jest yy, taka mała lub niewygodna. Bo zazwyczaj te torby, które mam, i one są takie elegantsze, a nie jest to taki worek, który mogę założyć do jeansów czy do dresu. One mają albo krótki uchwyt, albo są strasznie małe. A ta spełnia idealnie moje kryteria, oprócz tego, że nie jest ze skóry, ale moim zdaniem naprawdę tego nie widać, a szczerze mówiąc nawet nie czuć tego w dotyku. Jest jak skóra. Parę razy sprawdzałam metkę i na metce niestety teraz jej nie wydobędę, bo ona jest na samym dnie, ale na metce na pewno jest napisane, że nie jest to skóra, co mnie mocno zaskoczyło, ale i tak jest przepiękna i cieszę się, że ją mam. Kosztowała siedemdziesiąt złotych w lumpie, więc dosyć drogo, ale to właśnie przez te metalowe elementy ona jest ciężka. Ostatnia rzecz w tej części jest od mojej ulubionej projektantki. Jeżeli oglądacie mnie często albo chociażby co któryś film, to na pewno wiecie już, o czym mówię. Jest to taka asymetryczna suknia z takim jakby trenem na plecach. Ona jest po prostu taka jakby podwójnie zaplątana, nie wiadomo, o co w niej chodzi. Jak ją zakładam, muszę ją najpierw rozłożyć na płasko i dopiero potem w nią, że tak powiem, wchodzę, bo inaczej nie wiem, jak to ubrać. I jest to suknia od Anne de Meulemeester. Nie wiem, jak to się czyta, język można sobie połamać, zawsze mnie to śmieszy. Jest wiskozowo-jedwabna, rajon i jedwab. I jest po prostu idealna, jest minimalistyczna, jest czarna, a zarazem coś się w niej dzieje, jest awangardowa, jest warstwowa i trafiłam ją super przypadkiem, ponieważ ona wisiała tak sobie na jednym ramionczku między sukienkami. Ten wieszak w ogóle był taki, wiecie, um, on wisiał na innej sukience, się przewiesił i Nie mogłam uwierzyć, że to znalazłam. Kiedy to znalazłam, nie miałam nic innego w lumpie w tym dniu, więc to strasznie poprawiło mi humor. I już w tym chodziłam chyba z dziesięć razy, ponieważ jest wspaniałe i to nawet widać, bo jest całe czarne i w kłakach mojego pięknego białego kota, który widać. Ale no nie mogłabym tego nie kupić, nawet gdyby miało wielką dziurę. Więc ta rzecz jest podsumowaniem tej części. I jest piękna. No już. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o część drugą. Do części trzeciej zostawiłam chyba najwięcej takich wyjątkowych rzeczy. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co tam udało mi się jeszcze upolować, to czekajcie na kolejny film, a tymczasem zachęcam Was do komentowania, do dzielenia się tym, co Wam udało się znaleźć. Jeżeli uważacie, że warto, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i jak zwykle zapraszam Was do naszej lumpiarskiej grupki, link jak zwykle w opisie filmu. I co? Do zobaczenia!